Siemanko, z tej strony CzaRooo. Dzisiaj chciałem wam przedstawić zapowiedź W G, już taką oficjalną, e, nowego trybu historycznego i chciałbym również omówić temat zamiany pojazdów, ponieważ dodali tutaj parę nowych, więc nic mi innego nie zostało niż zaprosić was do materiału. Dobra, słuchajcie, ale zanim przejdę do głównej części materiału, chciałbym was zaprosić na streamka, który będzie miał miejsce dwudziestego czwartego maja, w, to teraz ten piątek. E, będziemy tam omawiać, e, film, e, na kanale W O T Express, e, World, zatytułowany World of Tanks dwa zero. Będą tam mniej więcej, e, dane na temat przyszłych planów, e, ruchów W G do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, więc mi się wydaje, warto będzie wpaść na tego live'a, bo nie wiadomo, jest szansa, że W G poprosi YouTube'a o zdjęcie tego filmu i na przykład później z tego nie zobaczycie czy coś, a jednak no szkoda by było go nie zobaczyć, tak przynajmniej w mojej opinii, więc mówię, wpadajcie na live'a, a mi nic innego nie zostało niż no oglądajcie. Dobra, słuchajcie, na samym początku zaczniemy od trybu. Będzie on związany z lądowaniem w Normandii, e, czyli D-Day po prostu. E, I osobiście co do tego mam, e, wysokie oczekiwania. E, cze-, oczekuję na ten tryb chyba najbardziej w tym roku. E, to też dlatego, że po prostu bardzo lubiłem drogę na Berlin, a patrząc się, jak sztuczna inteligencja się obecnie rozwija i tak dalej, e, to mam wysokie oczekiwania co do tych przeciwników i ogólnie, no patrząc się, jak dobrze wyglądał, to wyglądała droga na Berlin te trzy lata temu, to no mówię, mam wysokie oczekiwania co do aktualnej jakby wersji tego. E, wygląda na pewno zwiastun tego, jak to ma wyglądać potężnie. Jestem ciekaw, czy tak samo będzie się grało. Tak fajnie. E, mówię, zobaczymy. Na razie poza filmikiem, który przedstawia, że tryb ma mieć, e, związek z D-Day, więcej nie ma. Więc no napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Czy chętnie zagracie w takie coś. Mówię, ja osobiście na to liczę, to jest chyba najbardziej wyczekiwany tryb od Mirnego trzynaście ostatnio, więc no mówię, liczę na to, że się uda. Dobra, słuchajcie, drugim newsem będą zamiany pojazdów. Jeśli ktoś nie wie, co to jest, to tak w skrócie zamieniacie stary pojazd na nowy pojazd, z czego ten stary, e, jak zamieniacie, e, to tylko pięćdziesiąt procent, jakby pięćdziesiąt procent jego wartości możecie zamienić i wtedy dopłacacie golda i możecie, powiedzmy, e, fajnego lisa na przykład zgarnąć za dwa tysiące golda. Taki przykład daję.
E, więc jak to e, wygląda, jakie pojazdy dodali? Powiem tak, wam tak, że dosyć ciekawe. E, dodali Lisa, którego teraz prawdopodobnie aktualnie widzicie w boju. E, Alt Proto A M X trzydzieści, obiekta dwa siedem cztery, czyli powiedzmy pojazdy mocno zbliżone do Lisa. E, T dwa pięć e, Pilot numer jeden nie polecam, nawet tego nie bierzcie, podobnie jak V K siedem pięć siedemdziesiąt pięć zero jeden K. E, czyli tak w dużym skrócie Francuz Alt Proto, C S pięćdziesiąt dwa, obiekt dwa siedem cztery spoko, możecie sobie te pojazdy wziąć. E, pozostałe dwa e, nie radzę w ogóle nawet na to patrzeć. E, co do pozostałych pojazdów, nie będę omawiać siedemset trójki, Bisonte i chyba Somuły, bo to są trzy pojazdy takie też fajne, które niedawno dodali, ponieważ już o nich materiał robiłem. E, link do tego zostawię wam w opisie i prawdopodobnie pod koniec odcinka wam się wyświetli w karcie. E, więc słuchajcie, sam tryb jest spoko, zamiany pojazdów. E, jeśli macie powiedzmy te pięć tysięcy golda i macie dużo premek, mówię typu Mauerbrecher, e, i tam takie inne takie stare pierdy, to możecie sobie na spokojnie je wymienić, e, z czego radzę wam u-, uważać po prostu, jakby bierzecie za to odpowiedzialność, dlatego że jeśli wymienicie pojazd, już nie ma odwrotu, a jest duża szansa, czyli duża, e, jest zawsze jakaś szansa, że ten pojazd powiedzmy za dwa trzy miesiące dostanie buffa takiego konkretnego. E, tak było na przykład z Turtlem, bo Turtel wcześniej też był słabym pojazdem. E, jest szansa, że duża ilość osób go po prostu wymieniła na jakiś nowy, lepszy pojazd, a niedawno dostał buffa i obecnie z złoma stał się w miarę bardzo pożądanym pojazdem, więc jak mówię, zamiana jest spoko, tylko musicie brać pod uwagę to, że pojazd, który oddacie, może w przyszłości być czymś lepszym. I to słuchajcie, chyba na tyle. E, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. E, mówię, wpadnijcie do, na live'a w piątek, bo mi się wydaje, że ciekawe tam będą tematy poruszone. Jeśli w ogóle wyjdzie ten film, e, od W O T Express, bo jeśli wyjdzie i rzeczywiście będzie tak, jak po mojej myśl-, myśli wszystko, to jest duża szansa, że się wiele ciekawych rzeczy dowiemy, więc zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić, żeby nie przegapić się następnego, e, przyszłego live'a. I to tyle, no. Do usłyszenia, cześć!